Julian Tuwim, że urodził się trzynastego września w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, zmarł dwudziestego siódmego grudnia w pięćdziesiątym trzecim roku w Zakopanem i w tym roku przypada właśnie sześćdziesiąta rocznica śmierci poety. A Sejm ogłosił właśnie dwa tysiące trzynasty rok rokiem Juliana Tuwima.
Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie, wszystko w szafie poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca, skandal, krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska, sapie, szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie, już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerka do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka, znalazł, są, okazało się, że je ma na własnym nosie.
Julian Tuwim, Okulary. Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal! Krzyczy. Nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska, sapie. Szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już milicję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są! Okazało się, że je miał na własnym nosie.
Krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal, krzyczy nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska, sapie, szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerka do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są! Okazało się, że je miał na własnym nosie.
Julian Tuwim, Kotek, miauczy kotek. Miau, coś ty, kotku, miał? Miałem ja miseczkę
Mleczka, teraz pusta jest miseczka, a jeszcze bym chciał, wzdycha kotek. O, co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek. Pi, pi, koteczku, pi. Skulił ogon, zmrużył ślipie, śpi i we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni.
Taka jedna Zosia, nazwano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, sama, sama. Ważna mi dama, wszystko sama lepiej wie, wszystko sama robić chce, dla niej szkoła, książka, mama, nic nie znaczą, wszystko sama. Zjadła wszystkie rozumy, więc co i porozumie, uczyć się nie chce, bo po co, gdy sama wszystko umie. A jak zapytać Zosi, ile jest dwa i dwa? Osiem. A kto był Kopernik? Król. A co na Śląsk daje? Sól. A gdzie leży Kraków? Nad Wartą. A uczyć się warto? Nie warto, bo ja sama wszystko wiem. I śniadanie sama zjem, i samochód sama zrobię, i ze wszystkim poradzę sobie. Kto by się tam uczył, pytał, dowiadywał się i czytał, kto by sobie głowę łamał, kiedy mogę sama, sama. Toś ty taka mądra dama, a kto głupi jest? Ja sama.
Drugie miejsce mamy. No i tutaj jest Martyna Surowik.
Brawo, Martynka.
Bardzo proszę bardzo.
Dziękuję.
Tutaj jeszcze
Dziękuję.
Martynka.
Pani zdjęcie robi, uśmiechnij się do pani.
Pani wszystko na raz.
Już.
I jak pani wspomniały, jeszcze jest drugie, drugie miejsce, ex aequo. I tu jest Julia Misiun. No, gratuluję. Tutaj trzymały kciuki koleżanki, koledzy. Poproszę zdjęcia. Tak, pięknie. Dziękuję. Dobra, została Wiktoria Łyk. Brawo, Wiktoria! Gratuluję, gratuluję. To jest naprawdę też dobre, bardzo dobre osiągnięcie. Sylwia, bo się zgubiłaś.
Ktoś mi ucieka. O, ta dziewczynka ucieka.
No i panie poproszę.
Ucieka, chodź tutaj.